Niezwykle rzadka i piękna piętnastokrajcarówka z tysiąc sześćset siedemdziesiątego siódmego roku Leopolda pierwszego Habsburga, jak legenda wskazuje, z Mennicy Brzeskiej. Monetę tą wyróżnia nie tylko stopień rzadkości, ale doskonały stan zachowania. Proszę zwrócić na uwagę na liczne detale, włosy, twarz, elementy odzieży. Niezwykła moneta z ładną, delikatną patyną w tle. I jeszcze rzut okiem na rewers. No tutaj również mamy pięknego, ukoronowanego dwugłowego orła z licznymi detalami. Poniżej inicjały C B. I to, co szczególnie wyróżnia tą monetę, to na samym dole osiemnastopolowa tarcza. Wyjątkowa moneta dużej rzadkości i w niezwykłym stanie zachowania.